Cześć, chciałem wam powiedzieć o złudzeniu normalności rodzinnej. Wydaje ci się, że chcesz wrócić do rodziny. Wydaje ci się, że przeszłość już masz za sobą. Wydaje ci się, że jest wszystko poukładane, że jest wszystko dobrze. A wcale tak nie jest. Uważajcie na takie pułapki, kiedy chcecie wrócić do swojej byłej miejscowości, gdzie kiedyś mieszkaliście, bo wydaje wam się, że już pewnie wszystko będzie dobrze. Niestety tak nie jest. Wystarczy jeden incydent, jedna sprzeczka, kłótnia z rodziną, wszystko wraca. Bądźcie świadomi tego, żebyście nie wracali do miejsca, gdzie było bardzo źle, bo wszystkie wspomnienia będą wracały. Jednym razem będzie dobrze, drugim razem będzie źle. Będziesz tak się źle czuł, że będziesz miał wszystkiego dosyć. Mnie zastanawia tylko jedno, skąd taka ciągotka, żeby wrócić tam, gdzie się kiedyś mieszkało, tam, gdzie była patologia, tam, gdzie było bardzo źle. Jednak gdzieś ciągnie do takiej miejscowości z powrotem. Zawsze mnie zastanawia, skąd to się bierze, że jednak chcesz wrócić tam, gdzie kiedyś mieszkałeś. Podczas obserwacji niestety kompletnie nic się nie zmieniło. A wracasz do rodziny, bo może fajnie się rozmawia, akurat atmosfera była bardzo fajna. Czasem można powiedzieć, że zapominasz się, przecież jest normalność, fajnie się z nimi rozmawia. Już chyba nie będzie tak źle, wydaje ci się, może nie będzie tak źle. Niestety, któregoś dnia może być bardzo źle. Nigdy nie wracajcie do swoich byłych miejscowości tam, gdzie było źle, a jednak pozory mogą bardzo mylić. Jednak gdzieś to wszystko się zaczyna odzywać. Mówię o tej takiej pozorności, że wszystko jest dobrze, przecież spotykasz się z rodzicami raz na jakiś czas, a jednak gdzieś wydaje ci się, że relacja jest bardzo dobra, że przyjeżdżasz, czujesz się dobrze, komfortowo i jest takie złudzenie, a być może będzie dobrze, może wrócę do swojej miejscowości, a może im wybaczę. Będziesz ich idealizował, powiesz sobie, że przecież oni tacy źli nie byli, już są dobrzy, zmienili się, być może teraz będzie dobrze, być może wrócę, może im wybaczę. Uważajcie na coś takiego. Kiedy się spotykasz z rodzicami, wydaje się wszystko dobrze, ale kiedy już byś zamieszkał z rodzicami, czy zamieszkał w tej miejscowości, gdzie kiedyś mieszkałeś, to wszystko może się diametralnie zmienić. I tu trzeba uważać, bo zależy, kiedy przyjedziesz, jak często przyjeżdżasz. Jest takie złudzenie, że wydaje ci się, że będzie wszystko dobrze. No niestety, to tylko złudzenie, to tylko jakieś myśli, samopoczucie dobre, że wydaje ci się tylko, że będzie dobrze. Uruchamiają się wszystkie emocje, dlatego tutaj was przestrzegam przed tym, żebyście tego nigdy nie robili. Twoi rodzice wrócą do tego, co było kiedyś i zrobią wszystko, żeby tak cię traktować, jak traktowali cię kiedyś. I wiek nie ma tutaj znaczenia, czy będziesz miał dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, być może nawet więcej, będziesz tak samo traktowany, jak traktowany byłeś czy byłaś kiedyś.